Drodzy Państwo, Józef Nowakowski wraz z Unią Leszno mówi, że za każdą fotkę płacicie, to wszystko idzie na koszt motocykla na rzecz Bronienia Rad, to oczywiście żart.
Panie Józefie, dał pan dzisiaj tu prawdziwe show. Jak się jeździło na tym leszczyńskim torze?
Jak się jeździło, no ja kocham jeździć. Nie wiem, czy czytaliście taki artykuł, bo wystarczy w Google'ach wystukać Jarmuła żużel i tam jest artykuł, gdy siadam na motor, zamieniam się w czorta. Jest coś takiego, czy pani to czytała? Jedno proszę przeczytać. Jeżeli siadam na motor, to naprawdę coś się ze mną dzieje, dlatego że ja to autentycznie kocham, autentycznie lubię jeździć. No i gazety czasami, no tam piszę w tym artykule, pisali o mnie, że u-, urodziłem się do, dla żużla, że co, co oni tam jeszcze pisali. Zawsze się urodziłem, to tamto, bo dzisiaj byłbym milionerem. Nie żałuję niczego, ale y, wiem, wiem, że urodziłem się dla tego sportu, bo kocham to, lubię jeździć, no zresztą mając siedemdziesiąt lat, w internecie napisano, że jestem mistrzem świata, dziadków, no więc chyba coś w tym jest, prawda? Bo kolegów tu spotykam w moim wieku.
Hello, hello, pozdrawiam was wszystkich. Zielona Góra, tak? Dziękuję wam. Dziękuję Leszno, Zielonej Góry. Byliście zawsze ze mną, jestem z wami. No mam taki troszeczkę żal, żal, że dlaczego Polacy Polaka nie zapraszają, tylko obcokrajowcy, prawda?
A może pan powiedzieć coś o swoim motocyklu, bo to bardzo ciekawy pojazd.
O, ciekawy pojazd, motor żużlowy bardzo silny, bo zrobił mi go mechanik. Tu go też y, przy okazji pozdrawiam jeszcze raz. Słyszeliście Państwo? Był tu na stadionie, grosza nie chce, a taki motor, sam silnik kosztuje dwadzieścia tysięcy. On mi cały motor sprezentował, nie chce za to grosza. Mój kolega określił jego, są jeszcze ludzie, jak on o, ni, o nim powiedział, y, z klasą, z klasą. No kto ci da za darmo tyle forsy? Ale są pasjonaci, wie, że ten motor nie zostanie zmarnowany, że ja od siebie coś daję publice. Jestem szczęśliwy, naprawdę yy, dziękuję Bogu, że mogę wam coś dać, kochani. A ja dzięki temu mam od was też. I tak się zazębiamy. No, Bóg mi dał talent. Każdy jakiś talent ma. Jeden ładny głos, inny ma talent do matematyki i tak dalej. A ja miałem do takiego wariackiego sportu. No cóż więcej dodać, no naprawdę was pozdrawiam. Niesamowite jest to, ta publika, prawda? Ona jest niesamowita, jak my się uzupełniamy. Ja jestem z nimi tak, jakby to byli wszyscy moi rodzinie. A to jest pra...
A czemu Józek nie przewio- czemu Józek nie przewiozłeś tu naszej fotoreporterki, kurde?
O, o, jest, o jest, o jest, jest, jest. To jest następny weteran, diabeł, mocny, silny.
Była... No. <laughs> Jak Józek skończy, to ja zacznę pokazy dopiero robić.
No właśnie.
<laughs> To jeszcze trochę lat pod...
No i, i proszę sobie wyobrazić, takie spotkanie tutaj są. Ciebie widziałem ostatnio piętnaście lat temu chyba, ale jąder i tak dalej po trzydziestu latach. To są spotkania. Boże, jak ty wyglądasz. A, kur... Powykręcało cię z brzuszkiem i tak dalej. Ja się trzymam, bo ćwiczę dziennie. Wszystkim tym, którzy chcą być długo zdrowi, ćwiczcie dziennie, dwadzieścia pompek robię dziennie, dwadzieścia przysiadów, dwadzieścia podciągnięć i to mam po sześćset w miesiącu. Kto na sali gimnastycznej tyle zrobi, prawda?
To super, naprawdę to już biorę receptę i też będę tak robił.
<laughs> Ja twoje silne mięśnie tu czuję, kurde, widzę, że tego.
<laughs> Że trochę robię.
Diabeł, diabeł jest.
No.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.